Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Zgodnie z moją wczorajszą zapowiedzią, dzisiaj kontynuujemy temat, bo wiemy, że po tym wydarzeniu, które właśnie widzimy na ekranie, na rynkach pewnie dzisiaj działo się sporo. Stąd podsumowanie sesji z informacjami rynkowymi, ale nie tylko, wlatuje właśnie na ten kanał i na podsumowanie w tym momencie zapraszam. Dodatkowo Trump wywołał nie lada zamieszanie w niedzielę, puszczając na swojej platformie społecznościowej bardzo ważną informację, która wręcz wstrząsnęła rynkiem krypto i do tego również dzisiaj się odniosę. A teraz przechodzimy już do pierwszych informacji z serwisu bankier.pl. Merz oskarża Trumpa o prowokację. Prawdopodobny przyszły kanclerz Niemiec i lider CDU. Merz oświadczył na konferencji prasowej w poniedziałek, że zwarcie między prezydentem USA Trumpem i prezydentem Ukrainy w Białym Domu było celową eskalacją strony amerykańskiej, podała DPA. Banki liczą miliardy. Po styczniu 2025 roku zysk banków wyniósł 3 miliardy 998 milionów złotych, poinformował w poniedziałek Narodowy Bank Polski. Po styczniu 2024 roku zysk banków sięgał nieco ponad 3,7 miliarda złotych, czyli jak widzimy, banki cały czas liczą przepotężne, przepotężne zyski, a wiemy, że stopy utrzymywane są cały czas na bardzo wysokim poziomie i na razie nie widać szans na zmianę. W Nord Stream 2 znów popłynie gaz. Od kilku tygodni w Szwajcarii trwają tajne rozmowy na temat tego, w jaki sposób gaz z Rosji może wkrótce znowu popłynąć rurociągiem Nord Stream 2, wynika z ustaleń dziennika Bild. Porozumienie między Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem jest uważane za element układanki, mającej na celu zakończenie sytuacji w Ukrainie. Kreml chce, aby Zełenski został zmuszony do pokoju. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow oskarżył w poniedziałek prezydenta Ukrainy, że jakoby nie chce on pokoju w trwającej W obronnej Ukrainy przeciwko Rosji. Oznajmił, że ktoś powinien go zmusić, by tego zechciał. Podzielasz to zdanie? Daj znać w komentarzu. Waltz ostro o Zełenskim. Potrzebujemy w Ukrainie przywódcy, który będzie gotowy do rozmów z Rosją. Jeśli Zełenski ich nie chce, będziemy mieć problem, powiedział doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Mike Waltz, pytany, czy Donald Trump chce dymisji ukraińskiego prezydenta. Cierpliwość USA jest ograniczona, podkreślił. Amerykański gigant zwalnia. Autodesk, specjalizujący się w dziedzinie oprogramowania do projektowania, poinformował o planach redukcji zatrudnienia. Pracę ma stracić około 9% załogi, czyli nawet 1350 osób. Euroinflacja jednak wyższa od oczekiwań. Choć luty przyniósł niewielki spadek inflacji w strefie euro, to jednak wskaźnik ten w dalszym ciągu przekraczał 2% cel Europejskiego Banku Centralnego, który, przypominam, w tym tygodniu będzie podejmował decyzję odnośnie stóp procentowych.
w strefie euro. Lutowy odczyt okazał się też wyższy od prognoz większości ekonomistów. Ze wstępnych danych Eurostatu wynika, że zharmonizowany indeks cen konsumpcyjnych w strefie euro w lutym 2025 roku był o 2,4% wyższy niż rok wcześniej. Był to rezultat niższy niż w styczniu, gdy euroinflacja przyspieszyła do 2,5% i osiągnęła najwyższy poziom od lipca 2024 roku. Tak więc za chwilę na podsumowaniu zobaczymy również, jak reaguje na to wszystko euro. Prada wysunęła się na czoło wyścigu o przejęcie Versace od Capri Holdings za około 1,5 miliarda euro, co oznaczałoby połączenie dwóch najbardziej znanych włoskich marek luksusowych. Japonia jak Szwajcaria. Rząd Japonii nie ma zamiaru opowiadać się po żadnej ze stron w kłótni między prezydentem USA i Ukrainy, do której doszło w ubiegłym tygodniu, powiedział premier, cytowany w poniedziałek przez dziennik japoński Times. Zapasy gazu w magazynach w Europie wynoszą tylko 38%. Polskie magazyny gazu wypełnione są w blisko 50%. PMI. Po raz pierwszy od blisko 3 lat wskaźnik PMI dla polskiego przemysłu znalazł się powyżej 50 punktów, sygnalizując początek ożywienia w sektorze wytwórczym. Taki rezultat przekroczył oczekiwania większości analityków. Chiny mogą nałożyć cła odwetowe. Rząd Chin rozważa wprowadzenie ceł na produkty rolne i spożywcze importowane z USA, ujawnił w poniedziałek rządowy dziennik Global Times. Ma to być odpowiedź na zapowiadane przez prezydenta USA Donalda Trumpa dodatkowe 10% taryfy na towary sprowadzane z Chin. Warren Buffett ostrzega. Legendarny inwestor Buffett ostrzega, że zapowiadane przez prezydenta Trumpa karne cła mogą wywołać inflację i zaszkodzić konsumentom. Sekretarz skarbu powiedział z kolei, że jest mało prawdopodobne, aby cła podniosły inflację. Kto ma rację? Daj znać w komentarzu. Musk zgodził się z tym i tą informację pokazywałem również wczoraj. Zgadzam się, napisał w niedzielę na kanale X Musk, szef Departamentu Wydajności Państwa Dodge, udostępniając post amerykańskiego komentatora politycznego, który stwierdził, że dla USA nadszedł czas, aby opuścić NATO i ONZ. Zgadzasz się z tą? Daj znać w komentarzu. I ostatnia ważna informacja, która wczoraj wstrząsnęła rynkami. Kryptowaluty wzrosły w niedzielę po tym, jak prezydent Trump ogłosił utworzenie amerykańskiej strategicznej rezerwy kryptowalutowej, która będzie obejmować Bitcoina, Ether, XRP, token Solany i ADA, czyli Cardano. I tak to wyglądało w oryginale. Również podrzuciłem to w tym wycinku na Twitterze. Jak widzimy, te zapowiedzi naprawdę wstrząsnęły potężnie rynkami. Jak mocno, to dosłownie za chwilę na podsumowaniu zobaczymy, bo czas w tym momencie na podsumowanie sesji, bo sam jestem ciekawy, jak te wszystkie doniesienia wpłynęły na poszczególne walory, poszczególne indeksy, rynki światowe i oczywiście na GPW. Zapraszam na podsumowanie.
Najwyższy czas sprawdzić, co ciekawego wydarzyło się na rynkach po tej całej sytuacji. Było krwawo? Było no? Przekonajmy się. Jeżeli chodzi o świat, to tutaj widzimy, że na liczniku mamy strach i poziom 30. Jeżeli chodzi o poszczególne państwa, to widzimy, że w Azji raczej spokojnie obok tych wydarzeń rynki przechodzą. Południowa Afryka w zielonych barwach, Australia podobnie. W Europie, popatrzmy, wcale tak negatywnie dzisiaj nie było. W zieleń mamy na brazylijskim rynku, Bermudy delikatnie wyprzedają, rynek kanadyjski również spokojnie. Jeżeli chodzi o S&P 500, to tutaj w momencie, przynajmniej jak to nagrywam, jeszcze sesja trwa i widzimy, że na przykład z takich bardziej znanych spółek Nvidia cofa prawie 5%, Google 0,3, Amazon 2%. Jeżeli chodzi o poszczególne najważniejsze dla nas indeksy, to widzimy, że indeks japońskiego rynku jest na poziomie 38 tysięcy i dzisiaj zalicza dosyć ciekawe odbicie w tej strukturze konsolidacyjnej range'owej. Za to niemiecki rynek wręcz w istnej euforii. Nowe historyczne szczyty. 23 180 punktów na naszych oczach. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, to widzimy, że po serii wyprzedaży dzisiaj delikatne zejście korekcyjne 20 877 punktów. S&P 500 analogicznie, również zejście korekcyjne 5949 punktów w tym momencie. Na Dow Jonesie podobnie delikatna czerwień 43 812 punktów i jak widzimy, konsolidacja po tych cofkach korekcyjnych w tym momencie na rynku amerykańskim trwa. Jeżeli chodzi o metale, srebro bardzo mocno do góry, 31 dolarów 76 centów za uncję. Jednym słowem świat zaczyna się bać, a jak się boi, no to co na złocie? Również wzrosty. 2890 dolarów za uncję po ostatnich zejściach korekcyjnych. Jeżeli chodzi o kolejne istotne walory, to na przykład kurs miedzi. A tutaj mamy próbę wyciągnięcia. W tym momencie, jak widzimy, konsolidacja trwa w najlepsze, strefa została uszanowana, którą kiedyś zaznaczyłem, 9417 dolarów, jak widzimy, jest w tym momencie i za baryłkę ropy trzeba zapłacić 72,5 dolara. Jednym słowem, jak widzimy, taktyka Trumpa, który chce widzieć tanią ropę, sprawdza się, bo ropa nam tanieje już od kilku tygodni. Jeżeli chodzi o kurs gazu, ten pnie się do góry i widzimy, że jest w bardzo ważnym punkcie. Zobaczymy, jak to się dla niego zakończy. Jak na tym tle poradziło sobie złoty, bo wiemy, że ostatnio mieliśmy do czynienia z potężnym umocnieniem naszej waluty. Jeżeli chodzi o kurs franka, mamy odpadnięcie na 4,41. Funcik na zielono 5,03. Euro na czerwono 4,16 i widzimy, że przypominam, że 10 lat temu mieliśmy euro właśnie przy kursie 4,12, który widzieliśmy zaledwie 3 dni temu. Jeżeli chodzi o dolara, tutaj mamy mocne osłabienie 3,96. Popatrzmy na kurs euro-dolara, który mocno się wybija 1,04 i teraz przejdźmy i zobaczmy, jakie zamieszanie na rynku wywołał ten wspomniany wcześniej tweet.
Wczorajszy wpływ Trumpa na rynki krypto był piorunujący, ale zobaczmy, co z tych wzrostów zostało w chwili obecnej, jak dokonuje podsumowania dzisiejszej sesji. Jeżeli chodzi o nastroje, mamy już podniesienie z ekstremalnego strachu na strach, na liczniku poziom 33, a jeżeli chodzi o zachowanie altcoinów, które wczoraj w szaleńczym tempie rosły, no to widzimy, że dzisiaj mamy cofki korekcyjne. Jednym słowem, zmienności nam nie brakuje. Za to Bitcoin kosztuje powyżej 90 tysięcy dolarów i spada 1,5% w ciągu doby. Ether spada prawie 7% na 2270 dolarów. XRP, które wczoraj potężnie pompowało 8,7 na korekcie, BNB 5% czy Solana 8,9. Jednym słowem, chyba wszyscy ci, którzy słuchają moich materiałów odnośnie krypto, wiedzą, czego się spodziewamy w tej fazie cyklu i raczej nie są zdziwieni. Zmienności nam nie zabraknie i taki będzie ten tydzień, te najbliższe dni, bo czekamy też na ważne doniesienia. Jeżeli chodzi o skrajności, to popatrzmy, że po wczorajszych szaleńczych wzrostach dzisiaj tylko Flare na razie 3% na plusie, Bitcoin Cash 2,3 czy CRO 1,9. Najmocniej za to cofa nam Raydium 14%, Maker 14%, Sonic 13% czy Celestia 13%. Tych dwucyfrowych odpadnięć nam nie brakuje, ale jak odpalimy sobie wykresy, to wygląda to zupełnie inaczej. I teraz podsumujmy sobie dzisiejszą sesję na GPW, bo sam jestem ciekawy, czy i jak mocno te wszystkie sytuacje wpłynęły na nasze spółki. Rozpoczynamy od najliczniejszego sektora na GPW, czyli od gamingu. Tutaj pierwsza spółka 22 na plusie, DDAS 18, 16 PB Games. I oczywiście przybliżmy to, żeby lepiej było widać i zobaczmy z drugiej strony, co się dzieje. A tutaj widzimy Movie Games VR, które oberwało aż 21%, Black Rose 16%, lider tego zestawienia, czyli król CD Projekt pod kątem obrotu 53 miliony, traci zaledwie dwie dziesiątki. Na bankach, które chwalą się tak potężnymi zyskami, dzisiaj spokojna zieleń. Najmocniej rośnie Unicredit o 2,9, Millennium 2%, tracą tylko dwa banki, jest to handlowy 30 w korekcie i Getin 1,12, liderem obrotu w tym zestawieniu PKO BP 203 miliony. Skoro mam OZE, no to popatrzmy, tutaj liderem Sundragon 25% na jednej sesji, potem Photon 1,3 czy 1% Grodno, najmocniej cofa nam EcoBox 8,3 czy ML System 6,2 na minusie, liderem obrotu ML System prawie 800 tysięcy. Przejdźmy na nasze drugie zestawienie. Co ciekawego dzieje się na zestawieniu, które nam obrazuje przede wszystkim spółki ukraińskie. A tutaj nie ma się co dziwić, po ostatnich piorunujących, wręcz szaleńczych wzrostach mamy odpadnięcia i to dosyć konkretne. Kernel traci 6%, Astarta 9%, sam indeks traci 15%, AM Company 15%, 17% KSG Agro, Agroton 18, 19 Mikian czy Cool Energy 24% w dół i największe obroty generuje Cool Energy właśnie 7 milionów 100 tysięcy. Więc jak widzimy, zmienności właśnie na tych spółkach wokół zawirowań geopolitycznych nam na pewno nie zabraknie. Jeżeli chodzi o perełki, hity, spółki, które oczywiście zgłaszają widzowie, tutaj robię podsumowanie na kanale rynkowym, jak to wygląda, no to dzisiaj widzimy, że też ciekawa sytuacja, Sonka 7,6, 5,9, Greenex, Mabion 4%.
Jeżeli chodzi o największe cofki, DGNet traci 4,8, Klepsydra 3,5 czy 2,9 Digitanet. Też w najbliższym czasie jakieś podsumowanko wleci na kanale rynkowym. Będziemy analizować te spółki, no bo wiemy, że co po niektóre zachowały się piorunująco, dając przepotężną stopę zwrotu. I wracamy na nasze topowe, najważniejsze indeksy, bo to będzie pokazywać nam obraz całej sytuacji. JSW 2,5 na plusie, Orange 2,3, 2,3, Pepco to są liderzy wzrostów na WIG20. Największe spadki dzisiejsza sesja to Kruk 3,7, Budimex 2,5 i potem nieznacznie LPP, CD Projekt oraz Kenty kosmetyczne. Jak widzimy, delikatne zejście poniżej zera. Liderem obrotu PKO BP 203 miliony, Orlen 184 miliony zaledwie na jednej sesji. Sam indeks rośnie o 80, 2601 punktów, ale zaraz zobaczymy, czy na wykresie była luka i czy to wyciągali. Jeżeli chodzi o spółki średnie współtworzące indeks mWIG 40, to dzisiejsza sesja to wzrosty na Huge aż 6%, Selvita 4%, Review 3,3%. Liderem odpadnięć to Text 4%, CCC 2,9 czy 2,8 Żabka. Liderem obrotu jest Żabka 71 milionów, sam indeks 6812 punktów, traci 12 setnych. Na spółkach małych na SWIG 80 zobaczmy, kto był liderem dzisiejszych wzrostów i jest to Lubawa, rośnie o 13%, Cognor 9,6, 5,9, Greenex, Newag 4,6, liderem spadków Astarta 9%, 6,2, ML System Pure 3,5 i liderem obrotu tutaj jest Lubawa 23 miliony. Sam indeks, jak widzimy, na zielono 34 setne. Jeżeli chodzi o New Connect, to dzisiejszymi największymi wzrostami chwali się Emont, rosnąc o 38%, Farmy 29, Sundragon 25, 22 PGMSA. Liderem spadków na dzisiejszej sesji na małym parkiecie. Popatrzmy, kto jest dzisiaj jest. Mamy INTM, które spada o 22%, Movie Games VR 21, 18, Drageus, PL Grupa 17%, Black Rose 16%. Jak widzimy, dwucyfrowych odpadnięć również nam na tym rynku nie brakuje. Liderem obrotu oczywiście na małym parkiecie jest dzisiaj spółka PGMSA 2 miliony 200. Sam indeks delikatnie koryguje. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli WIG, który całkiem niedawno wyznaczał szczyty, to dzisiaj Protektor eksplodował 28%, Zręb 18, 13, Lubawa i najmocniej dzisiaj traci kto? Popatrzmy, Cool Energy 24, Mikriant 19, Agroton 18, czyli jednym słowem topowe spółki ukraińskie tracą najmocniej, dwucyfrowo polała się krew na rynku właśnie na tym indeksie. Jak widzimy, liderzy oczywiście to spółki z WIG20, ale całkiem wysoko również na tym tle plasuje się na przykład Żabka czy też CCC. I na deserek, zanim zakończę nasze spotkanie, zobaczmy jeszcze na wykresy, bo WIG, popatrzmy, cały czas wysoko. Było odpadnięcie, ale popatrzmy, to był tylko i wyłącznie test poziomu wsparć i już automatycznie rynek to wybrał. Dodatkowo na WIG20, jak widzimy, Sytuacja również dosyć ciekawa, bo jak widzimy, też testowali dolne ograniczenie range'a i potem to wyciągali. Dodatkowo, jeżeli chodzi o sWIG80, podobna sytuacja, też mieliśmy cofkę, przetestowanie wsparcia i próba wyciągnięcia, czyli jednym słowem z tej perspektywy nie wydarzyło się nic. I jeżeli chodzi o mWIG40, też mamy konsolidację, delikatne uderzenie w poziomy wsparcia i też próba wyciągnięcia. Czyli jednym słowem ten strach, który wywołali panowie po tym spotkaniu, spowodował tylko i wyłącznie to, że mieliśmy cofki, które automatycznie inwestorzy potraktowali jako okazję i zaczęli to wszystko dynamicznie wybierać. Daj znać, jak Ty oceniasz dzisiejszą sesję, co przyniosą nam kolejne dni, bo przypominam, że w tym tygodniu kosmicznie ważne dane napłyną z amerykańskiego rynku pracy, tak więc zmienności na pewno nam nie zabraknie. No i oczywiście śledźmy wypowiedzi Trumpa, bo wiemy, że one właśnie teraz szarpią rynkiem i to dosyć znacząco. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, hej.